W czasie, gdy kapelusz schnie, można wykonać jego ozdoby za pomocą techniki filcowania igłą. Wybierz długą igłę taką, jak ta, z płaskim zakończeniem, żeby lepiej leżała w dłoni. Co do filcowania igłą są dwie możliwości. Pierwsza polega na bezpośrednim filcowaniu na berecie, jednak nie zawsze gwarantuje, że ozdoba się utrzyma. Lepiej wykonać filcowanie na piance, formując kulkę i nakłuwając ją. Właśnie tą drugą metodą posłużymy się teraz. Formułujemy poroże za pomocą drutu otoczonego tkaniną. Tutaj korzystamy z dwóch drutów, więc w sumie będą potrzebne cztery. Weźcie małą kulkę wełny. W tym przypadku chcemy wykonać poroże, więc wybieramy kolor ciemnobrązowy. Możecie oczywiście mieszać za pomocą szczotki różne rodzaje wełny. Następnie należy nakłuwać wełnę, właśnie tak, dookoła. Pamiętajcie o piance pod spodem w celu chronienia igły i blatu. Jeśli waszym zdaniem beret nie jest dostatecznie gładki, możecie również użyć tej techniki dla jego powierzchni. Teraz należy przyszyć poroże bezpośrednio do kapelusza. Można je przyszyć od zewnątrz lub od wewnątrz, jeśli wolicie, żeby nić była niewidoczna. Można również dodać trochę ciemnobrązowej wełny wokół, żeby zakryć białą część. To samo oczywiście z drugim rogiem. Nie pozostaje Wam już nic, jak tylko dołączyć wsówkę, która utrzyma beret na głowie. Kapelusz jest skończony.